Beata Mądra, kobieta nowej kultury.
Joanna Nagel, Boski Wizaż.
I dzisiaj, dlaczego kobiety płaczą? Taki mamy temat. <laughs> Skąd bierze się takie wzruszenie? Skąd bierze się taka reakcja ciała kobiety, które mówi więcej poprzez właśnie łzy, poprzez tą chęć nawet wypłakania się na głos. I wtedy często pojawia się taka blokada, żeby nie pokazać, nie ujawnić. I często pojawia się wtedy kłamstwo. O, mamusiu, płakałaś. Nie, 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 to tylko mi coś wpadło do oka. Ojej, jesteś zasmucona. Nie, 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 to tylko tak się zamyśliłam. Dlaczego my zaprzeczamy same sobie?
Mi się tak przypomniało teraz, że w dzieciństwie właśnie jako mała dziewczynka no też często płakałam. To była reakcja na, wiadomo, na wszelką, jakiś ból, jakieś trudności, które przeżywałam wtedy, swoje małe, ale jednak trudności.
Mhm.
I pamiętam taki tekst mojego taty, że ty to tylko umiesz płakać. Więc myślę, że możemy takie teksty słyszeć i w pewnym momencie to nas blokuje, nie? No bo jak nawet mi powiedział, o teraz sobie przypomnę, nawet mi powiedział, że jakby można było dostać nagrodę w płaczu, to ja bym zwyciężyła. <laughs>
O, <laughs> byłaś mistrzynią, tak? A to dobrze by czymś być takim naj.
Tak. A i tak myślę sobie, że właśnie to jest to, że jakby takie płacz może być taki przez to zawstydzający, że albo usłyszałyśmy takie słowa gdzieś w dzieciństwie, albo po prostu płacz trochę kojarzy się ze słabością, nie?
Mhm, tak.
Jakby mężczyźni nie płaczą, nie?
Mhm.
Bo są tacy silni, a my takie słabe kobiety, to wiecznie płaczemy.
A tu się okazuje, że ten płacz występuje w ogóle również wśród zwierząt.
I to...
Ja czytając taką świetną powieść o polskiej parze, która prowadziła zoo w Warszawie podczas Powstania Warszawskiego, właśnie w tym zoo udało się uratować bardzo wielu Żydów. I potem nawet została zekranizowana ta powieść. Pewnie zaraz sobie przypomnę tytuł. Azyl, o Azyl, tak. To byłam zaskoczona, że tam zwierzęta również płakały. Że ci, którzy byli opiekunami, byli wrażliwi na reakcję również zwierząt, na to, co się dzieje, to odróżniali właśnie zachowanie i właśnie te oczy załzawione.
O, to nie wiedziałam.
Także my ogólnie poprzez łzy wyrażamy niewidzialne, prawda? Jakąś taką treść ukrytą w nas. Też z dzieciństwa pamiętamy Majkę Jeżowską i znaną piosenkę A ja kocham moją mamę. Też dziwiłam się, dlaczego w tej piosence występuje to zdanie i płakała znowu dziś. I wydawało mi się to takie dziwne, no to co, mamy tak tylko płaczą, dlaczego płaczą, są nieszczęśliwe? No okazuje się, że my w ciągu doby mamy tak bardzo wiele różnych tematów do przetworzenia, że na niektóre brakuje słów. I wtedy nasze ciało mówi za nas.
I co wtedy zrobić?
Ja myślę, że przede wszystkim nie blokować i nie udawać silnej, bo to jest chyba najgorsze, co można zrobić, bo łzy też oczyszczają. Czasami z tymi łzami ten smutek jakoś uchodzi z nas, te emocje muszą się jakoś gdzieś odejść, jakoś się właśnie ulotnić, gdzieś z tymi emocjami jakoś sobie musimy poradzić i czasami już, czasami jest to krzyk, <laughs> też bywa, ale czasami płacz jest takim momentem ujścia tych emocji i jakby my powinnyśmy sobie na to po prostu pozwolić, że tak mamy, tak reagujemy, to nie jest złe.
Tak. Mhm.
Ja zresztą uważam, że u mężczyzn to też nie jest złe, że to też jest takie stereotypowe patrzenie, że mężczyzna to nie płacze, bo musi być silny, a później się to kończy jakimiś depresjami i innymi problemami.
Mhm. Tak, bo to jest jakaś forma wyrażania czegoś bardzo w nas subtelnego, delikatnego, takiej wrażliwości, powiedziałabym, na pewne takie poruszenia, tak jak mamy struny, gitary, czy liry, <laughs> czy harfy, gdzie poprzez to szarpanie wydobywa się jakiś dźwięk.
No.
I mi się też tak wydaje, że my czasem też jesteśmy tak szarpane życiem i te łzy to jest właśnie taka odpowiedź tej naszej wewnętrznej struny wrażliwości na to, co nam niesie życie, bo ono nie jest proste, ale jest możliwe. I mimo że doświadczamy wielu trudów, cierpień, poczucia niesprawiedliwości, smutek rodzi się pod wpływem też takiej bezradności, że no nie mogę wiele nic z tym zrobić, ale mogę wyrazić. Na przykład to, że współcierpię, że mogę współtowarzyszyć, nie? I mogę z kimś popłakać. I to jest niesamowite mieć przyjaciela, czy kogoś, gdzie nie wstydzę się tych łez, gdzie nie muszę chować się i na siłę ich wycierać, tylko tak na głos nawet popłakać. Jaką to przynosi ulgę? Jeżeli nie mamy takiej osoby, to sam fakt pójścia na spacer do lasu, gdzie mogę wyrazić poprzez właśnie krzyk, poprzez taką nawet modlitwę żalu, modlitwę wypłakaną, wykrzyczaną, wtedy jesteśmy najbardziej sobą, bo jesteśmy bezbronni, a jednocześnie nie wstydzimy się prawdy, która mimo wszystko oczyszcza, tak jak te łzy, prawda? Że oczyszczają nas, czy w nas jakieś takie trudne tematy. I co jest z tym wszystkim związane z wychowaniem, tak jak my mówimy do naszych dzieci. W związku z tym, że byłyśmy trochę inaczej wychowane, musiałyśmy się nauczyć, aby do naszych córek i synów zwracać się nie hasłem, no to już nie becz, <laughs> tylko dalej, to teraz się wypłacz, a krzycz jeszcze głośniej.
Tak.
I okazuje się, że przy takiej reakcji, na przykład na płaczące dziecko, rodzi się jakieś takie wstrzymanie, że ten płacz jest o wiele cichszy albo on ustaje, w przeciwieństwie do tego, kiedy byśmy powiedziały przestań.
Nie płacz już, tak.
<laughs> Nie wiem, czy tak zauważyłaś.
Tak, jest coś takiego faktycznie, że jak się pozwoli na te emocje dziecku, to ono jakoś tak W sposób naturalny szybciej się uspokaja niż jak się mu blokuje to, że możliwość wypłakania czy wykrzyczenia swoich emocji. Myślę, że dużo właśnie takich też w dzieciństwie miałyśmy, możemy nawet tego nie pamiętać, jak nam mówiono, że nie płacz już, przestań już płakać, nie wiem, nie krzycz, zachowuj się ładnie, grzecznie i tak dalej. I to powoduje, że my teraz w dorosłości bardzo tłumimy te emocje, nie?
Mhm. Tak.
Tłumimy ten płacz, który daje jakąś ulgę i który jest taki naturalny. I ja w ogóle uważam, że wszystko, co mamy, wszystkie nasze emocje, to, w co jesteśmy wyposażeni w życiu, to nie jest złe, no bo takie jesteśmy, tak nas Bóg stworzył, nie? Gdyby to płaczu nie miało być, no to by byśmy nie były tak stworzone, że możemy płakać, nie?
Mhm.
Zresztą łzy w jakiś sposób też oczyszczają, nie znam się na tym, ale oczy, śluzówki, więc myślę, że właśnie warto sobie na to pozwolić.
Mhm. I nie unikać, prawda?
Mhm, mhm,
Ja często lubię oglądać takie wzruszające filmy, nawet do nich wracać i pozwalać sobie w tej przestrzeni, kiedy oglądam tylko ja z mężem, może nawet bez świadków, na wyrażanie.
mhm, mhm,
Gdzieś może czasem przy dzieciach się człowiek powstrzymuje, <laughs> ale nie wiem, czy to jest na tyle ważne, to powstrzymanie w wychowaniu do bycia <clears throat> autentycznym, jak właśnie wyrażenie.
mhm.
I tutaj też rodzi mi się takie skojarzenie z chusteczką. Dawniej chustki haftowane, prawda? Czasem inicjały jeszcze może na technice w szkole my robiłyśmy, wyszywałyśmy na takich bawełnianych czy lnianych, czy prawda, krzyżykowym jakimś haftem się człowiek uczył.
Tak. <laughs> Tak, tak, było.
I ta chusteczka właśnie nie papierowa, nie higieniczna, taka gdzieś kupowana w kiosku, ale taka wyszyta, domowa, z materiału, gdzieś nam towarzyszyła w tej torebce dziewczęce, jak się do kościoła szło, prawda?
Mhm.
Ta chusteczka, która właśnie mogła obetrzeć łzy, która może mogła być komuś ofiarowana jako prezent. To też jest w całej historii Polski związane z tym przekazywaniem chusteczki dama, prawda, tutaj wybrankowi serca, czy rycerzowi, czy żołnierze również nosili chusteczki od swoich ukochanych. Więc płacz, wzruszenie, chusteczka to jednak wszystko ze sobą się jakoś wiąże. Jest nośnikiem jakiejś takiej subtelnej, delikatnej, powiedziałabym, takiej nici, <laughs> że mamy ze sobą jakiś taki związek, taką, że wiąże nas chyba bardziej to, co jest związane z cierpieniem niż z radością. Tak sobie myślę, że kobiety bliskie sobie to te, które razem coś przeżyły. Może razem wypłakały, może opłakały, czy śmierć dziecka, czy męża, mamy też koleżanki wdowy. I wiemy, że w tym płaczu, nawet takim duchowym, możemy łączyć się A nie zabraniać, a nie pocieszać na siłę, nie? A nie przekierowywać uwagę. Tylko tak, pewne tematy muszą być wypłakane. Nie, ten żal wylany powoduje, że my wewnątrz jesteśmy bardziej takie lekkie. I nawet w Piśmie Świętym, prawda, są różne fragmenty dotyczące płaczu.
Mhm.
Obetrze z waszych oczu każdą łzę, nie? Czy zamieszkamy w ziemi, gdzie nie będzie już płaczu? To już jest obietnica Nowego Jeruzalem. Czy przy grobie, prawda? Gdzie to Pan Jezus mówi, nie? O tym, że ja obetrę twoje łzy, czy pociesza płaczące niewiasty podczas drogi krzyżowej.
Mhm. Tak, tak, tak.
Te łzy jednak pojawiają się, nawet Pan Jezus zapłakał.
Mhm. No właśnie to jest też takie, że tak bronimy sobie tych łez czy innym, a nawet Pan Jezus zapłakał. Tak, to jest też niesamowite dla mnie, nie? Że jakby my sobie nie pozwalamy na pewne rzeczy, które są naturalne, które są takie zwyczajne i jakby prześledzić Pismo Święte i różne zachowania Jezusa, do którego mamy naśladować, to się okazuje, że tam było dużo różnych emocji, nie?
Mhm.
Było cierpienie, ból, ale właśnie były też te łzy, na które sobie też pozwolił. Właśnie to jest też taka dla mnie oznaka autentyczności, nie? Że Jezus był bardzo autentyczny, nie? On był prawdziwy, nie? I my też jakby tłumiąc łzy czy jakieś emocje, w jakiś sposób zafałszowujemy, tak? <laughs> Fałszujemy ten obraz siebie.
Mhm, tak.
Nawet same czasem przed sobą też próbujemy udać silniejsze, mocniejsze, nie wiem, lepiej sobie radzące, a to nie o to chodzi. Właśnie chodzi o to, żeby pozwolić sobie na to, pozwolić sobie na te łzy, pozwolić sobie na te emocje i właśnie przyjść z tym do Pana Boga, do Jezusa, nawet z tym płaczem, nie?
Mhm.
Bo On chce nas pocieszać w tych naszych smutkach, ale jeżeli my się przyznamy same przed sobą i przed Nim, tak, jest mi ciężko, jest taka sytuacja trudna dla mnie, nie wiem, zostałam skrzywdzona, zraniona,
Mhm.
to przychodzimy w takim autentycznej, nie wiem jak to powiedzieć, tak.
Takiej wyrazie, prawda? A nie, że tylko słowa. Że nasze ciało całe mówi.
Tak, że, no dokładnie, no to też jest ważne, dokładnie.
Mhm. I tutaj, nie wiem, czy oglądałaś film Chata. Tam jest taki moment związany z łzami, gdzie postać grająca Ducha Świętego ma takie niesamowite zadanie, że zbiera wszystkie łzy głównego bohatera, które wypłakał po stracie córki.
Oglądałam, tak. Mhm. Mhm.
I w momencie, kiedy główny bohater przekopuje pewien ogród, potem się dowiaduje, że to jest ogród jego duszy, To zostaje nawilżony ogród jego łzami, które właśnie ta postać grająca Ducha Świętego miała schowane w takim jakimś, nie wiem co to było, <laughs> woreczku.
Mhm.
I ta łza, która okazuje się, że żadna twoja łza nie jest przez Pana zapomniana, zwłaszcza ojca, matki, że ona ma coś nawilżyć, ma ona być powodem wzrostu czegoś nowego.
Mhm.
I dlatego nasza religia, często ktoś mówi, że to jest religia krzyża, cierpienia.
Mhm.
Owszem, to jest droga, ale powodem jest miłość. Nie? I miłość prawdziwa to nie jest są tego motyle w brzuchu i to, że jesteśmy blisko Pana, nic nam nie grozi, ale to jest każdy etap z życia Chrystusa, łącznie z drogą, z oczekiwaniem, ze zmartwychwstaniem, potem z podróżą do Emaus i z posłaniem.
Tak, to jest najważniejsze. Mhm.
I te wszystkie etapy, one są różnorodne emocjonalnie, prawda? I nie można skupić się tylko na jednym i gdzieś głosić tylko i wyłącznie jakąś teologię sukcesu.
Mhm. O właśnie, tak, tylko radość, cieszmy się.
<laughs>
Owszem, radość jest bardzo ważna i jakby jak nie ma tej radości w naszym życiu, to też trzeba się zastanowić, co jest nie tak, nie? Że jakby jest tylko smutek, że jakby nie umiemy tej radości wyrażać, ale takie na siłę uśmiechanie się, cieszenie, to jest znowu sztuczne, nieautentyczne. I też tego nie lubię, też takiego wymuszonej radości, bo my jesteśmy taki.
Takiego optymizmu, który nie ma takich podstaw normalności.
Mhm. No, dokładnie, dokładnie.
<laughs> Ogólnie wszystko, co duchowe, jest bardzo normalne, prawda?
Mm.
Ta kobieca mistyka codzienności, ona ma to do siebie, że to jest zwyczajne krojenie chleba, <laughs> prawda?
Super mówisz, tak?
To jest zwyczajne oddychanie obecnością Bożą, bez takich, powiedziałabym, wzlotów na zasadzie, że o, to jest jakby czas dla rodziny, to jest czas dla Pana. Nie, my z Panem żyjemy.
O, właśnie.
I ta obecność powoduje, że zachowujemy się naturalnie.
Mhm.
My się nie musimy wstydzić różnych naszych stanów, nawet poczucia ciszy, zawodu, że my nie słyszymy głosu Pana. I wtedy też nam się chce płakać, bo byśmy bardzo chciały, a na przykład go nie ma, nie mamy znaków Jego obecności.
Mhm.
Mam jedną też koleżankę, która mówi, słuchaj, ja rozumem, kocham, ale ja nie czuję, że Bóg daje mi poznać swoją miłość. Nie czuję. Ja mówię, to poczekaj. Nie, że co nam zostaje? No, tylko to oczekiwanie, a Pan jest wierny, bo On słowa dotrzymał przez Jezusa Chrystusa i jakby to już jest taka pieczęć.
Mhm.
Nie, że to się wypełni, tylko no, musimy poczekać i też to na wypłynięcie wszystkich różnych trudów, żali, to też jest proces. Nie? Też jest ten żal, który może nawet z dzieciństwa gdzieś został zakorkowany, pozwólmy mu wypłynąć.
Mhm.
Dlatego zachęcamy także do różnego rodzaju terapii. Ja tu bardzo polecam 12 kroków ku dojrzałości człowieka, gdzie jest też moment opłakiwania różnych takich momentów w życiu, gdzie człowiek na to nie pozwolił albo nie wiedział, że może.
Mhm. Tak, właśnie. To jest tak jak mówiłaś, ale bardzo fajnie to powiedziałaś też o tej, że my przechodzimy tą drogę co Jezus, nie? Dla mnie to jest takie no, niesamowite, nie? Że tak jest naprawdę, nie? Że jakby żaden etap naszego życia nie jest jakąś, nie wiem, pomyłką, czy żadna nasza reakcja, którą mamy właśnie. Jezus i się bardzo cieszył w swoim życiu i miał momenty płaczu, miał momenty strachu, ale też momenty takiej niezwykłej odwagi, nie? Czy takiego męstwa. I my też to się wszystko w naszym życiu przeplata i wszystko jest dobre. No i właśnie to jest bardzo ważne dla mnie. Teraz zgubiłam wątek, ale <laughs> jeszcze mi się tak kojarzy jeszcze ostatnia rzecz, że jeszcze te emocje, nie?
<laughs> Może...
Że co mówiłaś o tym czuciu, do tego chciałam wrócić, że jakby tak, że Pan Bóg też chce nam dawać to, że to mi się tak kojarzy, że czasem ludzie uważają, że takie, nie wiem, uwielbianie Boga, czy takie cieszenie się, czy takie jakby pewne znaki, które są, nie wiem, jakiś spoczynek w Duchu Świętym, czy takie właśnie dar łez jest przecież, dar śmiechu, że to takie emocje i że to są ludzie, którzy chcą tylko na emocjach jechać, a tutaj mamy wszystko rozumowo, tak bardziej.
Tak, tak.
Ale to nie jest prawda, bo jakby tak jak mówisz, jest pełna różnorodność, nie? I Bóg raz będzie do nas przemawiał w ten sposób, niezwykłymi znakami.
Tak. Mhm. Raz inaczej, tak.
Czasem będą wielkie emocje, będzie wielkie wow, nie, czuję Cię, Panie, działasz, a czasami nie, czasami taka pustka, taka oschłość, nie?
Mhm. Mhm.
Ale On cały czas jest i cały czas właśnie chodzi o to, żeby tak też jak powiedziałaś super, żeby On był normalnie wpleciony w nasze życie.
Mhm.
Bóg jest normalnie w naszym życiu, w naszej codzienności, w naszych codziennych zadaniach i w tych wielkich wzlotach duchowych, jakichś takich emocjonalnych i w tych trudnych momentach.
Mhm.
Nie? Ważne, żeby nie zapominać i nie podważać, nie wiem, Jego obecności czy Jego działania w momencie, gdy dzieje się coś trudnego, nie?
Mhm. I kiedy nam się chce płakać, bo On właśnie chce nas widzieć z rozmazanym makijażem, z takim poczuciem wewnętrznego zagubienia.
I kiedy nam się...
On chce nas prawdziwe, właśnie takie, jakie jesteśmy.
Tak.
I wcale nie chce nam zabrać łez, On chce je nam obetrzeć. On chce nas je przytulić, pocieszyć, podnieść i powiedzieć: damy razem radę.
Mhm.
Razem, nie sama. Dlatego szukajcie tego, który jest. Który jest El Roi, Bóg widzi, ten, który wypełnia przestrzeń ciszy i który przemawia także przez łzy i wie, jak one smakują.
Mhm.